No to super, skoro mówisz, że możemy przejść do przygotowania, no to kontynuuj. Mam nadzieję, że jeszcze masz głos do to, żeby omówić jeszcze przygotowanie, także śmiało.
No tak, no generalnie dzisiaj z najistotniejszych rzeczy to będzie ten sprawozdanie FOMC o 20. To może gdzieś tam wygenerować jakąś zmienność. O 16 jest sprzedaż domów z danych. Natomiast jeśli chodzi o takie rzeczy ogólne, na które patrzę, to od jakiegoś czasu ta cena rośnie na malejącym wolumenie, ale na pozytywnym open interestie, więc to powiedzmy się nie zmienia. I ten wczorajszy dzień dał jakby taki, no nie wiem, wskazówkę co do tego kierunku, bo z takiej kontekstowej strony to patrzę gdzieś na tą górną granicę, górną bandę odchylenia standardowego z kwartalnego jako cel do dogrania. Na tym kwartalnym to chyba na jakby od strony stref value wygląda najbardziej w sposób jakby najbardziej klarowny, bo mieliśmy wejście na wysokim zaangażowaniu w ten poprzedni kwartał, mielenie się w okolicach środka tej strefy i kolejny strzał wczoraj, nie? W kierunku tego 608. Wydaje mi się, że to jest powiedzmy jakiś tam przy ruchu wzrostowym do odklepania target, który wiąże się też z tym, że jest blisko tego poziom ten 4600 na SPX-ie, który jest no, napompowany, to jest tam powiedzmy teraz 612, no ale to będzie się zmniejszać, nie?
No tak.
Z czasem, więc myślę, że to jako taki poziom docelowy dosyć dobrze pokazuje kierunek. Tak bardziej intradayowo to bym zwrócił uwagę na to, czy ta strefa 550-554, czy będzie przebita i w jaki sposób, no bo to są single printy z wczoraj. Gdzieś, no gdzieś środek w sumie wczorajszej strefy value, ale ten, no ale bym patrzył na to, czy to będzie utrzymane, czy nie. Tam nie pamiętam, czy tam coś jeszcze było. Aha, no ja wcześniej tam miałem po prostu z takiego na miesięcznym market profile miałem tam value at low, po prostu jakieś też zaznaczone trochę niżej, nie?
Okej.
Ale no to służył mi bardziej wczoraj jako target.
No ten scale out, tak pamiętam, no.
Na ten, no, a znaczy w sumie pod tym kątem też właśnie myślałem o tym 570, no bo tam miałem z kolei value at high zaznaczone, nie? Więc wejście w tamtą strefę value w sumie się jakoś tam spinało. I tam bym patrzył też teraz na powiedzmy jakąś taką mniejszą strefę podażową, gdzieś w to 70-72.
Wczoraj tam się zatrzymali, na razie się z tym kompozytem też mi to spina, więc patrzyłbym mniej więcej na te strefy, szukając jakiegoś longa. Longa to bardziej właśnie gdzieś powyżej dopiero tej strefy podażowej, takiego powiedzmy grając na momentum. Natomiast co w sumie, z czym miałem problem, to ten poziom 62 mniej więcej, bo tam jest settlement 400, 4550 z SPX-a i górna banda tygodniowego, czy powiedzmy ten dzień plus overnight.
Mhm.
I tak bardzo, znaczy nie chciałem tam strefy robić, bo generalnie no już by się zrobiło naprawdę gęsto tutaj. Natomiast jest to dla mnie taki poziom mniej więcej powyżej którego dopiero bym ewentualnie utrzymanie nad którym bym uważał za jakąś tam wskazówkę do tych longów, nie?
Mhm.
To byłoby istotne później.
Ja ci mogę powiedzieć, z czego tutaj u mnie wynika, bo generalnie ja nie patrzyłem w kierunku gdzieś tam tych 50, tak jak ty na to zwróciłeś uwagę, a właśnie mam tą strefę w okolicach 60, bo tutaj ja bazowałem po części na tych rzeczach, o których ty wspominałeś, ale tutaj też dodatkowo mam kompozyt po prostu jakiś wcześniejszy pomiędzy 59 a 78 i trochę też na tym się wspierałem, bo ewidentnie było widać próbę utrzymania w objęciach tego kompozytu.
Ale zostawiłem.
Znaczy najpierw było trzymanie poniżej, to wszystko, co tutaj się działo, tak, było podejście, trochę to się uspokoiło, później był ten strzał, stabilizacja, zejście i to było gdzieś tutaj bronione na tym 59, więc uznałem, że to może gdzieś tam stanowić ten istotny punkt odniesienia dzisiaj, bo tam też, tak jak wspominałeś, jeszcze dochodziły te dzienne, mniej więcej w tych rejonach. Na settlement nie zwracałem uwagi, no ale też ten, tak jak mówisz, poziom opcyjny i tak dalej, i tak dalej, więc ja gdzieś tam bardziej w stronę właśnie tych okolic 60 spojrzałem jako taki główny punkt odniesienia, strefa podażowa na dzisiaj, nie?
No nie wiem, to też ma sens, nie?
Mhm.
No generalnie no przebicie gdzieś, utrzymanie się powyżej tego będzie dopiero sygnałem gdzieś do grania tego w górę z powrotem, nie?
Mhm, mhm.
Właśnie widzę, że wbijałem się w tą strefę tych single printów. Zobaczymy, czy to będzie jakaś reakcja, czy nie. Natomiast strefa popytowa to jest tu ta, która była podażowa do tej pory, nie? Tak na dobrą sprawę. Moim zdaniem zmiana po prostu oporów w support i pokrywająca się z -1 wczorajszego kompozytu i tygodniowa, znaczy wczorajszej value, area po prostu, nie?
Mhm, mhm.
I tyle, no gdzieś shorty rozważam tutaj na dogranie gdzieś w środku tej strefy. No jeśli tu będzie utrzymanie, no to myślę, że dogranie do tej popytowej no spokojnie ma rację bytu.
Mhm. Tam w okolicach 30, nie?
Tak, tym bardziej, że to jest właśnie jakieś 20 punktów, także myślę, że tutaj spoko ten zakres daje podstawy do tego, żeby gdzieś to zagrać, jeśli będzie taka okazja, nie?
Mhm. Jasne.
Natomiast nie bardzo rozważałem granie gdzieś poniżej jeszcze tego, nie? Biorąc pod uwagę to, gdzie się cena znajduje i tak, no wiadomo, że jeśli by tam zeszli i się utrzymali pod tym, to będą te scenariusze do rozegrania tak naprawdę.
Poniżej 30?
Natomiast będę musiał je bardziej tworzyć w sumie chyba na bieżąco. No kolejną tą strefą jest 506, 510 mniej więcej.
Znaczy właśnie, wiesz co, problem właśnie lekki z tym, o czym teraz mówisz, czyli na przykład graniem tych pozycji poniżej 30 jest też taki, że mamy ten najnowszy kompozyt, który był robiony, wiesz, na przestrzeni zeszłego tygodnia i tam on ma górną bandę na 26, więc tutaj no to zejście poniżej tych 30 to jeszcze też w jakimś stopniu może się okazać, że to będzie utrzymane powyżej tego kompozytu. Zresztą jeżeli dobrze widzę, to my się dosłownie otworzyliśmy wczoraj tuż poniżej górnej bandy i było wyjście od razu, więc już na początku sesji było zanegowanie i kontynuacja, więc no tutaj jest, no, jest taki lekki problem, nie? Bo ja na przykład, ja czekaj, ja na przykład podszedłem do tego w ten sposób, nie? Że owszem, zwróciłem uwagę na te okolice 30 paru, bo tam są te roczne, tygodniowe, jest tam kilka punktów odniesienia z wysokiego interwału, no ale gdzieś tak jak patrzyłem na to czysto kontekstowo, to uznałem, że ten kompozyt, który robiliśmy ostatnio, był na tyle istotny i wyjście z niego, że tak długo jak długo jesteśmy nad, no to jest tam potencjał do tego, żeby wrócić, więc ja powiedzmy, no nie wiem, mam te dwie strefy, no ale ten zasięg, czy on będzie do grania, to może być trudny, no ale generalnie no, wydaje mi się, że taki all clear do grania shortów to jest dopiero chyba po wejściu poniżej tego 26 i wtedy można by było, tak jak mówisz, gdzieś tam targetować na te 500, 508, coś takiego, nie?
Okej, ja patrzyłem bardziej na ten kompozyt właśnie z ograniczeniem gdzieś na 30, nie?
Mhm.
Górny.
Taki wcześniejszy.
Nie, właśnie ten zeszłotygodniowy. No tam znaczy jest to 26 jest wyraźne, nie?
A,
Tam jest wyraźna różnica, ale powiedzmy jeszcze, no jak się bierze te 70%, no to czy tam przynajmniej tego wolumenowego, no to tam powiedzmy zahacza jeszcze o tą górną część tej dystrybucji, nie?
a okej.
Więc powiedzmy, to tam jest 105 punktów. Można się kłócić, nie? Pytanie. Jak zareagują, to <laughs> ktoś będzie miał rację, nie?
No, ale w każdym razie. No, w każdym razie gdzieś tam te okolice poniżej 30 jeszcze trzeba trochę uważać, zanim gdzieś tam to nie wpadnie w ten kompozyt, nie?
No dokładnie. Natomiast w górę no to gdzieś taki jakiś cel to też jest to 86-88, czyli 575 z SPX-a. Tam jest widoczny większy wolumen, a tu w sumie miałem generalnie powietrze między tymi strefami, więc sobie to dodałem jako potencjalny cel. I w sumie tam nic więcej też nie widziałem tak na dobrą sprawę, nie?
Okej.
Ewentualnie jeszcze patrząc gdzieś wyżej, to na miesięcznym tym market profilu to było dopiero widać gdzieś 620 i 660 jako ograniczenia tam jakiejś kolejnej strefy value, nie?
No dobra, wydaje mi się, że plan jest w miarę klarowny z perspektywy tego, jak tutaj to przedstawiłeś, czyli gdzieś tam próbę rozgrywania albo tych pomiędzy tymi strefami, albo jakieś kontynuacje po wyjściu. Kurde, wiecie co, zapomniałem i wczoraj, i dzisiaj o tym, że mieliśmy dodać dodatkowy element do tego podsumowania, więc Andrzej, jesteś? Jesteś. Więc jakbyś pamiętał jutro mi przypomnieć, żeby zacząć od takiego szybkiego rzucenia okiem na to, jak to wyglądało z perspektywy okazji względem prepu z poprzedniego dnia.
Jesteś.
Wiem, że prawdopodobnie będziecie mieli strefy już nowe na to spotkanie, więc dobrze, żeby było, żeby każdy w dzień swojego prepa zrobił po prostu screen z tych stref na poprzednią sesję i gdzieś tam można później będzie odpalić tego screena i gdzieś tam sobie
Kurczę, to szkoda, bo byłby idealny filmik na sprzedaż stref moich.
<laughs> już mógłbyś sobie budować bazę tych. A widzisz, widzisz, to biorę to na siebie.
No nie, no wiesz, no wczoraj generalnie wczoraj było wyjście ponad podażową i odhaczenie dwóch kolejnych stref, nie? Idealnie, <laughs> więc...
No, także no mówię, to raczej tak na zasadzie 2-3 minut, żeby gdzieś tam rozliczyć się z tego, jak wyglądał prep na poprzednią sesję i no żebyśmy o tym pamiętali, bo wydaje mi się, że to, tak jak rozmawialiśmy ostatnio, to jest ciekawa rzecz. Ja zapomniałem o tym i wczoraj, wczoraj sobie przypomniałem dopiero po spotkaniu, teraz sobie przypomniałem w trakcie, ale też za późno, także mam <laughs> nadzieję, że jutro będę pamiętał na czas, więc w razie czego Andrzej przypomni mi i mówię. I chyba dobrze by było w razie czego zrobić sobie screen ze stref wcześniejszych przed zrobieniem prepa, żeby było wiadomo, że jak to wyglądało wtedy, nie?
Albo, albo prep po prostu odpalić.
Screeny w zasadzie wszyscy mamy w prepach, nie? Większość ma, chyba że chodzi ci o takiego screena już po tym, jak dzień się, że tak powiem, zadział, nie?
No, no.
To wtedy widać, wiesz, z perspektywy końca dnia, nie?
No, w sumie tak, to by było też.
Co się zadziało w czasie sesji i jakie tam były okazje, bo wtedy to no, masz tak łatwiej namacalny dowód, nie?
No, no, no. No, no, no to tak wydaje mi się, że było najlepiej. Także proszę, <laughs> w razie czego wyręcz mnie i pamiętaj o tym, ja się postaram pamiętać i ten, i no i zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Bo w sumie to już ostatnia okazja w tym tygodniu, bo czwartek, piątek tak naprawdę wypada, więc no. No dobra, to co?
I na pewno będzie plus 10 do fejmu na YouTubie, na pewno będzie.
<laughs> Byście mogli zbierać fame za swoje te, no. Także w razie czego, jakbyście potrzebowali, to ten, to będę tagował, <laughs> żeby było wiadomo kto.
Plus 1000% w jeden dzień.
Dokładnie tak, dokładnie tak. No dobra, to co? Prepa mamy, dane 16 wieczorem, czyli nic tutaj przed otwarciem raczej się nie powinno zadziać. No i to i słyszymy się w okolicach otwarcia. Ja dzisiaj też postaram się być tak w okolicach tej 15 wcześniej będzie ciężko, bo już jest 14:14, więc na otwarcie nie zdążę złota, no ale dziś postaram się być w okolicach 15, także jak coś, to się słyszymy, nie?
Dzięki, na razie.
No hej, hej.
Dzięki, hej.
Na razie.